Witam, ja jestem Vegath.
A Kazik. Ej, no i znowu.
<laughs>
To pechowy kaktusik chyba.
Dzisiaj co będziemy robić?
Ale to nie było specjalnie, naprawdę.
Dobra. A dzisiaj będziemy robić...
No to dokończamy chyba, nie?
Tak. Ponieważ robiliśmy już filmik taki, ale nam się nie udało, bo myślałem, że nagrywam, a nie nagrywałem.
No dokładnie. No i...
I tutaj zaczęliśmy już coś robić. I tutaj będzie szklarnia.
No właśnie. Ale o Jezu, tu dziurę. O nie, to ja idę. Zasypać.
Nie, no dobra, zostaw, może tam szkłem później tak ten.
Ty, albo taką górę zrobić ze szkła, o.
Obłożymy. No, o to mi chodzi.
A to może dach ze szkła.
Muszę trochę sobie tutaj zrobić rzeczy.
A.
Ting.
Tyryn, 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 tyryn. Wejdź do tego, wiesz.
Do czego?
On do tej naszej, wiesz, szklarni. Jesteś? I tam, gdzie jest ta dziura.
Tak, tak.
Tam, gdzie jest ta dziura, to gdzie to jest?
Co? Czekaj. Sandstone. Oła! Leci.
O, tu jest, cześć. Czekaj, tu kamienie mam.
Słuchajcie, przepraszam was na krótką chwilkę. Zaraz wracamy. Dobra, wracamy po krótkiej. Właśnie wróciliśmy. <laughs> Po krótkiej przerwie. O, już nie pada.
Wow.
Dobra, dokończamy.
Jeszcze dalej, jeszcze dalej?
No, tutaj szkło postawimy. Na górze.
No tu będzie szkło na 100%.
Ale ja nie wiem... O kurde. Ja nie wiem, czy to czeka. Ile to kratek jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Idź dół, dokończę, od góry pójdę.
Czekaj, jeszcze jedno zrobimy, żeby było do 12. I myślę, że będzie stykało.
Ups, to Cześć. Cześć.
No siema, siema.
Czekaj, ja tu będę kopał.
Czekaj, ten sandstone wydobędę. Końca. Czekaj, to które to już kratek?
Ej, dokąd mam, ale nie wiem, dokąd mam właśnie ten kopać. Tak.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nie, czekaj, źle, źle, źle.
Jeszcze w prawo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. To jeszcze...
A! Oju!
Ciszej mów, Kazik, bo tutaj mi...
Och.
<clears throat> Jezu.
Co ty robisz? Jeszcze dalej?
Chory jestem. No super.
Ale no, jeszcze dalej?
Nie! Już styknie. Po prostu to weź to jeszcze, czekaj. Ale będziemy musieli...
A widzisz, że ja zaraz ginę? Mam 2,5 życia, muszę coś zjeść.
A ja trzymam.
Czekaj, gdzie jesteś?
Czekaj. Tu też będziemy robić szkło, ej.
Czekaj, gdzie?
Na górze.
No cały sufit.
No dobra.
Tak ładnie będzie. Takie wysokie. Jaskinię potem będzie trzeba jakoś poszukać.
No, bo tamta, w której już byliśmy, to jest trochę już...
Nie, jakąś taką swoją byśmy zrobili już. Pa.
Albo w końcu zajmiemy się chatką.
Ucha. No, też tak myślałem.
No. Tylko będziemy musieli właśnie dużo wydobyć jakichś kamienia, nie kamienia. Z czego będziemy robić? Ej, ja chcę taką typową drewnianą chatkę. Tylko gorzej jak będziemy
No, z drewna, bez tam kamienia.
No, tylko że gorzej jak będziemy się bawić z kominkiem, to. <laughs>
Nie, z kominem wypadł. Ja mam chyba. Nie, nie mam komina.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Bo my mamy jeszcze drugą mapę, którą gramy sobie tak po prostu dla siebie, tak? Nie dla was, tylko dla siebie. No i tam właśnie się rozbudowaliśmy. Jeszcze tam z trzecim kolegą.
No. No, którego nie ma.
Pozdrawiamy go. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy Kamila.
No, trzyma się.
Dobra. Może wkrótce do nas dołączy.
No, może. Fajnie było. Trzy osoby.
No, w kupie raźniej.
Kupiera się, nie.
W kupie raźniej, no, no.
Kurde, łopaty nie mam. Au!
A dużo trzeba te bloki drewna?
Dobra, tylko nie wiem na jakiej wysokości te szkło. Ej, wiesz co, ja chyba już zacznę przetapiać te szkło.
No też mogę.
Znaczy tak wiesz, będziemy tam...
O, ja mam 13, czekaj.
Czekaj. Tutaj jest jakieś, nie ma nic.
Ja tu mam trochę.
Idę do siebie. 10. Nie wystarczy. Chyba że to podzielę na jakieś...
Więcej, więcej.
Znaczy wiem, ale...
Ja do końca drewna chyba biorę.
Tylko właśnie nie, bo węgla mam coś za mało. No musimy iść do kopalni, bo ja tu już węgla trochę bieda.
A, łopatę miałem. Ja mam węgla, sporo węgla. Ja mam dużo węgla.
A ja mi tutaj już bida. Bida.
No z drewnem popal.
No i to spokój.
Drewnem pal. A to łopatę ciągle mam zrobić i zapominam, no. Raz.
Tan taradan, tan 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 taradan.
Tak. Dobra, jedziemy.
Czekaj, mam pomysł. Albo głupi pomysł, czekajcie. Super. <laughs>
Jest super Hubert.
Super, co? Nie, lipne.
Ten wielki instytut to super Hubert, nie super Hubert, tylko super. Co?
Dobra, czekaj. Oho, oho, oho.
U, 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 u.
Dobra, no dawajcie, no.
Ja jeszcze kratek muszę tam dorobić.
Jak to? Nie, już tam już jest spoko, tylko musisz tam tylko szkłem.
Ale no właśnie nie wiem ile tam, to tam dalej muszę. Popatrz, czekaj.
Dobra, nie bawię się z tymi. Pokaż mi, idę tam do ciebie. Gdzie to jest w ogóle? A tu.
Tylko tu będzie trzeba wyrównać. I to będzie równo z tym, o tam gdzie ty jesteś, równo z tym klockiem. Po co ci obraz?
Równo?
No, tak z tym, o tym właśnie. I tak będzie wysoko.
O tym?
Tak. Tak wysoko.
O, o. No to wysoko.
Fajnie.
Ej, to czekaj, może wokół ziemią obłożę.
No dobra, to tak wyrównaj już.
No. Tylko, o kurde, tu będzie trochę procent.
Ale będzie trzeba przetopić dużo kamienia.
Znaczy problem. A ja procent, tu będzie trochę procent.
<laughs> Ej, ale będzie trzeba przetopić sporo kamienia.
A po co?
Ale żeby to jakoś wyglądało, nie takie z ziemi.
No i daj spokój.
Ładniej. Ładniej będzie.
No to może... No jeju. To już nie będziemy, wiesz, tutaj...
Kurde no, pół życia mi zostało.
Nie pisz tak.
Jak babsztyl. Czekaj.
Babylon, baby.
Ale lipnie to trochę, czekaj. Nie no, ten kolor będziemy robić już poza filmikiem.
Oj,
Żeby was tutaj nie przynudzać już totalnie.
I kolor.
No, żeby kolor zmienić.
Czego?
Znaczy nie kolor, tylko psztek, czysty kamień.
A. Oj, to dużo, dużo drewna pójdzie. I jak tu będzie taka połówka? O, wiem jak to będzie. Oj, dużo szkła pójdzie.
Patrz, no i... Ej, ale mało tego szkła, czy więcej, czekaj.
A ile ma? Ale patrz, tu jeszcze trzeba taką długą ścianę aż do sufitu.
Myślałem, że trochę... A, tu trzeba wykopać jeszcze.
Ale patrz, jak to będzie fajnie. Tu będzie taka długa, długa, długa ściana. Tu będzie, nie będzie ściany, tu będzie wchodziło do jednej ściany, paf, paf, do drugiej, paf, paf. Proszę, do góry. Babylon.
Dobra, i dalej...
No jeszcze.
Czekaj.
Jeszcze musisz... O, odtąd, czekaj. Musisz jeszcze... Tak.
Powiedz mi ile, czekaj, idę tak wzdłuż.
Jeszcze trochę, jeszcze. No. Już. Nie, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Czekaj, bo tu już nie mogę zejść. Czekaj.
O, tu już. Przestań. No i dobra, tak.
Ty, ale dasz mi trochę tej ziemi później.
Jakiej? A, no tak, tak.
Bo ja ci tam <laughs> wszystko leci. Czekaj, może wejdę na tą platformę. <laughs> Czekaj. Tutaj tak... O, tu będzie problem trochę.
Czemu?
Bo będzie wchodziło do nas.
Co?
Chodź tu do mnie i zobaczysz. Chyba że po prostu, no dobra, niech będzie już.
Ale co będzie?
Dobra, nieważne już. Po prostu tak zrobimy, o. Widzisz, pa? Dziura.
Gdzie?
Siema.
Oj, to się przecież przytopiamy kamieniem i tak i tak się zatka.
No to później przetopionym, czekaj.
To potem, no, czekaj, ja pójdę już przetapiać. Teraz szkło mi wchodzi.
Ja mam mało kamienia. Więc...
Dobra, wystarczy tego szkła, to Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze mnie słyszysz, Kazik? No, to git.
Dobra, przetapiam teraz kamień.
A po co ja to wypełniałem teraz? Czekaj. Uhu!
Dobrze.
Nie. <laughs> Teraz znów źle.
Co bardziej się opłaca do kominka? Węgiel czy drewno?
Jak to węgiel czy drewno?
Węgiel.
Węgiel.
No wiem, czy drewno dać na podpałkę taką? Czy węgiel?
No węgiel jest chyba lepszy, nie?
Dobra, słuchajcie ludzie. Została nam niecała minutka.
Dobra, to zastopuj, my to zakopiemy i...
Sorry, 2 minutki.
To weź zastopuj, dokopiemy i będziemy się widzieli po krótkiej przerwie.
Co?
Będziemy się widzieli po krótkiej przerwie.
No, dokładnie. My tu już wszystko ogarniemy. Mniej więcej, bez żelaza jeszcze. O, Kamil przyszedł. Dobra, to może <laughs> widzimy się po krótkiej przerwie.
Przerwie.
Dobra, jesteśmy znów. No trochę już tutaj...
Się zmieniło.
Trochę się zmieniło. <laughs> Tutaj będą jakieś bambusy, nie bambusy.
No to...
A zrobiliśmy też drugie pięterko. Oj, dlaczego tu bambus? Dobra, mniejsza z tym.
No tu będą bambusy.
Tu jakieś bambusy. Albo na dole, albo na górze.
Gdzie będą bambusy? Na dole czy na górze?
Obojętnie. No dobra. No i tutaj jeszcze będą na chlebek, żarno albo coś. No dobra. No to co? Oceniajcie, subskrybujcie.
Tylko oceniajcie.
No. Przede wszystkim oceniajcie, komentujcie.
Komentujcie też.
No, trzymajcie się na razie.
Nara.